Muffinka, co dzisiaj robimy?
Jak to, co nie wiesz?
No właśnie nie wiem!
Dzisiaj, mój drogi, jesteśmy w Tokio! A co za tym idzie? Zabierasz mnie do Disneysea, czyli Disneylandu, ale w Tokio!
Przecież my byliśmy już w Disneylandzie. Muffinka, źle się czujesz?
W Tokio jest Disneyland i Disneysea, a my dzisiaj lecimy do Disneysea! I ty robisz wszystko, co chcę przez dwadzieścia cztery godziny.
Ale to chyba powinno być odwrotnie, no!
Odwrotnie to, mój drogi, będzie na trzy tysiące łapek w górę, a więc zaczynamy! Wiem, najpierw pójdziemy do Arielki.
A nie wolisz Muffinka Toy Story?
Arielka! Arielka!
Muffinka, kto zostawił taki bałagan? Kto zostawił taki bałagan?
No ty!
No. A, okej, nie było tematu.
Okej, lecimy na autobus.
Okej, kolejka numer dwa.
Czyli Tokio Disney Sea.
Dowiedziałem się, dowiedziałem się, dlaczego pikałem na każdej bramce w samolocie.
O nie! Nie można tu dojechać.
Tam dzieci machają.
Ariel, tu lecimy.
Faktycznie, ziemia jest okrągła.
To oszustwo.
Dobra, tym razem zdecydowałam się na Arielkę. Patrzcie, tu jest kolekcja Sakury Disneya.
Beczki, czy, ja znalazłem ja.
Przesłodkie. Dziękuję. Widzisz, robić co chcę, nawet jak ja nie wiem, że ja tego chcę.
Mm, bardzo ładne.
Śliczne. Dobra, Kitek, jak wrócimy do mieszkania, proszę zrób mi taką toaletkę. Ja będę wtedy zachwycona. Mam już uszka. Tada! Ej, w tym sklepie jest ślicznie, serio. Idziemy do Ariel. Tam pewnie jest Jasmina, a tu będzie Ariel.
A tu jest Kitosław, siema.
Sztos.
Ale Aniu, chodźmy coś zjeść.
Najpierw Ariel, potem jedzenie, tak!
Nie. Weź, obiecałeś mi, że pójdziemy szybciej.
O mój Boże, znalazłam Ariel. Tutaj jest.
Król Tryton, jej, majestatyczny.
Zobacz tam, tam ktoś jest.
Wow. Co? Ale super!
Tak, to jest imitacja meduzy chyba.
Wow.
O!
Co? O mój Boże, to jest podwodny świat!
Jest to!
Ej, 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 ja szukam tutaj. Co?
Filiżanki!
<gasps> Idziemy na filiżanki na pewno! Płynę sobie do was! A ci, to uwielbiają syrenkę Arielkę, koniecznie zostawią kciuka do góry. O, jaki sztos! Czy wy to widzicie?
Ty, tam plują wodą, tam plują wodą.
Ja! A tam pływasz, znaczy lecisz jakby w rybce. Ej, ja chcę na wszystko. Kitek, idziemy na wszystko.
Co?
Filiżanki! Zdjęłam uszka i co? I zaczynamy?
Po raz kolejny, uuu, jesteś tego pewna.
Ale będzie fajnie, to było super.
Chyba zaczynamy.
Wow!
Nie? Co jest?
Nie da się?
To się nie kręca. To się nie kręca.
Nie! Wow. Ej, ale to się samo kręci, wow!
O, ale smutek.
Jo! Ale fajnie! Ej, my się wymijamy!
Tu jest... E, tak, bo tu jest ósemeczkę robimy.
Jo! Sztos!
Idę kupić nam loda. I tu są trochę inne niż tam.
Kitkowi wezmę tego, a sobie chyba tą muszelkę wezmę.
Okej, lody wzięte. Jej!
Teraz będziemy w tych rybkach, wiesz? Ale najpierw sobie zjemy lodziki, proszę bardzo.
Będziemy latać.
Ten twój, trzymaj, bo mi już się rozmraża. No i to jest moja kanapeczka. Nie wiem, z czym on jest, nie mam pojęcia. Nazywał się sal, czyli morska sól. Taki wafelek, jej!
Zaraz lecimy tam, a teraz sobie pałaszujemy tego lodzika.
Ale to wygląda kozacko. Smacznego na morze dnie.
Mm, w środku jest lodowe, pycha. Zaraz my wybieramy sobie rybkę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy wybrać rybkę. Którą rybkę? Idziemy. Może tą?
Bierz różowy gus.
Tą, tą, tą wezmę. Jest!
Bierz różowy gus.
Jest! Mamy to! Wow, wow, wow.
Wow, wow, wow.
Siadaj. Zaczynamy. To było fajne, mi się podobało. A tobie?
Okejka.
Super było. Wow. Wychodzimy. Jej. Dobra, już mam pomysł, co teraz chcę robić. A nowa kolekcja inspirowana Sakurą i Japonią jest na naszym sklepie mufinki kropka p l, więc was tam cieplutko zapraszam. Link w opisie. Teraz do teatru Arielki, proszę.
A nie wolisz zjeść? Mieliśmy iść na jedzonko.
Ale tylko na chwilkę, proszę. Ariel tam jest! O ja, hejka. Dobra, jesteśmy teraz na jakimś podwodnym placu zabaw.
Tak się to prezentuje.
Idziemy tam?
Możesz zobaczyć brzuch.
Chyba tak. Coś nas chyba zjadło. To podobno będzie Urszula, tylko które?
Tam trzeba nacisnąć chyba, no?
To?
Po kolei.
怖がることはないさ。あたしが探してるのは。
Ja tego nie wypiję. O my god, nawet one tu są. Co?
Tam są ludzie u góry. To jest to miejsce.
Faktycznie. Ej, to jest kalejdoskop, to się nazywa? Jak to się nazywa? Takie kształty. Los, a tu? A tam serio coś widać.
Widzisz tam coś?
Nie.
Zero?
Patrz, w tej skrzyni jest skarb.
Diament.
Tam jest diament.
Nie, bo mnie coś ugryzie.
<laughs>
Czy to jest ten moment, że możemy iść na jedzonko?
Jeszcze pamiątki z Arielką.
Co?
Proszę.
No dobra.
Ogólnie jestem wierna pięknej bestii, ale zobaczcie, jakie to jest śliczne. Ariel. To jest mega cutaśne. No dobra, Kitek, w sumie to jestem trochę głodna. Możemy wreszcie pójść coś zjeść.
A ja jestem bardzo głodny.
Ale ja wybieram. Grzeczny Kitek postarał się o jedzonko.
Okej. Tak, przyniosłem jedzonko. Jest ciasto.
Co masz dla mnie?
Jest ciasto.
Ciasto i frytaski!
Są ten pićka i jakieś kanapeczki. Zobaczymy, czy dobre.
Super! Arielka je frytki. Dobra. Wielki teściacha. To jest cheesecake.
Cheese, cheesecake.
Serniczek.
Dobry? To daj, to daj troszkę, daj troszkę.
Troszeczkę? Proszę.
Ale za mało. Muffinka, to gdzie teraz?
No jak to gdzie? Na kolejną kolejkę.
Teraz tutaj lecimy.
Teraz na latające dywany, co ty na to?
Znowu będziemy latać?
Ale to jest fajne. Sztosik. Czekamy w kolejce nadal, ale już chyba minęło z jakieś dwadzieścia minut. Nie jest źle. Wysiadliśmy, było super. Jej!
Dźwignia się rusza.
To była taka dźwignia i ona powodowała, że to się tak przechylało i Łukasz tak na złość wszystkim robił. Teraz Kitek zabiera mnie do teatru, a potem na churroski, dobra?
Na jedzonko?
Na churroski!
Znowu. Ile ty chcesz jeść? Naprawdę nie wiem, nie wiem.
Teraz karuzela po teatrze.
Tak, okazało się, że jest mało czasu, żeby tu wejść, to wchodzimy.
Mała kolejka była, więc lecimy. To ma aż dwa piętra, ale sztos. Dobra, idziemy zapolować. Już dżiny są zajęte, ale ja znajdę coś fajnego. Jej, mam słonika, jest!
Co jest?
No chodź! Okej, mamy słonika, tak? To jest słońce, nie? Bo tak szybko weszłam.
Tak, słonik, słonik, słonik.
Dobra. Będę patrzyła na naszych poddanych i im machała.
Niestety, niestety Gina nie udało się załapać.
Ale było blisko. Jean się na nas patrzy, on nas kontroluje.
Świnia ze mną jedzie.
Jej!
Rusz się, słoniu! Dawaj, jedziemy. Gotowa jesteś? Machaj jak księżniczka.
A przepraszam.
Ale tam do ludu, do ludu. <laughs>
Zadowolona.
Szczęśliwa?
Tak. W Disneylandzie były jabłkowe, a te są o smaku takiej czaj, więc subcio.
Co to jest czaj?
No czaj to jest taka jakby przyprawa. Nie wiem, jak to nazwać.
Co to jest?
Patrz, kitek, ile mamy churrosków.
To ja mam tyle, ja je kupiłem.
Wiesz.
To są moje.
<laughs> Ej!
Kupiłeś, kupiłeś sobie?
Tak, bo cię przecież poprosiłam cię o to. Przypominam.
Ile?
Dwa. No daj. No daj, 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 jej! Mamy to mamy churroski. I chodź teraz, Kitek, idziemy do Kubusia Puchatka, bo mogę sobie zrobić z nim zdjęcie i chyba go przytulić, jeśli dobrze zrozumiałam.
Co?
No, chyba tak. Mam nadzieję. I chyba jeszcze Kaczor Donald. Spoko, czuć tą czaj.
Dobra. Daję siedem na dziesięć. <laughs> Byliśmy u Miki Mini Mini.
Idziemy teraz do Arielki, bo minęliśmy jedną atrakcję na Arielce, a przy okazji tam jest, aj, tam jest cieplej.
Wow, ale wieje. Tam jest cieplej, tak?
Wow.
Wow.
Tam popękana latarnia, nie.
<laughs> Mufinka, Mufinka, stój, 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 zobacz. Płyniemy? Łódka.
Wiesz, to chyba zimno jest. Lecimy teraz na takie jakby meduzy, to będzie sztos. Wow, wystartowały, ale to wygląda mega. Kitek, podoba ci się?
To jest subcio.
Na? <gasps> Nasz odcinek z automatami! Też tak będziemy pląsować. Okej, polujemy na naszą muszlę, na którą idziemy. Tam. Ja bym tu poszła. Co ty na to? A, tu jesteś! Ja mówię, gdzie ty jesteś? Uciekłeś mi. Dobra, siadamy tu. Okej, pani nam pomogła. Siedzimy. Już bardzo. I zaraz zaczynamy.
O, ciemno jest tu.
Jesteśmy teraz w kuchni Sebastiana. Patrzcie, jaki wybór jedzonek, pyszotki. To jest w kształcie Mikiego, sztos. Pani tu szykuje dla nas florka. Jedzonko zabrane, teraz szukamy miejsca.
No.
Dobra? Mam tutaj pizzę Mikiego i pod spodem Kitek ma jeszcze jedną pizzę. Pokaż ją.
To jest taka.
O, a, myślę, że ona też będzie. A ja mam naszego florka i mam ten kubeczek, jest dla mnie, on zostaje dla mnie, więc sztosik. Nawet mam na niego opakowanie. dziesięć na dziesięć, jeszcze zobaczymy smak. Zobaczymy, czy frytki też piszą się z tym deserkiem.
Co ty robisz?
To jest galaretka.
Tak nie wolno.
Mmm. Dobra.
Mój florek już jest zapakowany i gotowy.
Sebastian! Jej! Idziemy teraz jeszcze kupić coś dla mnie, dobra?
Mhm.
Kupisz mi coś fajnego?
Mhm.
Tak?
Mhm.
To się cieszę.
Spływamy.
Jak to pięknie w nocy błyszczy, o mateczko!
Lecimy. Mufinka, Mufinka. Halo, czy to pani?
A?
<laughs>
No nie, ładnie tutaj. Nie było nic fajnego do kupienia, więc wracamy. Kitek tutaj i próbujemy się dostać do hotelu.
Ja patrzę na mapę, taka mini mapa.
Ale pokażę wam, pokażę wam później wszystkie rzeczy, które dorwałam w Disneylandzie.
Ania, Ania to jest nasz. To jest nasz.